Z Ewangelii według świętego Mateusza. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Kto to są ci ubodzy w duchu, o których mówi dzisiaj Pan Jezus? To ci, którym się życie nie udało. Ci, którzy mają życie połamane, tak jak Jezus. Ci, którzy się dają oszukać, ci, którzy się dają wykorzystać, ci, którzy się dają okłamać, ci, którzy nie odnoszą sukcesów, którzy nie są z siebie zadowoleni, ci, którzy mają połamane historie, ci, którzy mają wielkie rany, ubodzy w duchu. O nich mówi Pan Jezus, że są błogosławieni. To nie tylko pierwsze, a więc i najważniejsze ze wszystkich błogosławieństw Jezusa z kazania na górze, ale także jedyne, jedyne błogosławieństwo, w którym Jezus Chrystus używa czasu teraźniejszego. Albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Należy już dzisiaj. Wszystkie inne błogosławieństwa są w czasie przyszłym. Będą pocieszeni, będą nasyceni, posiądą ziemię. Tymczasem to Królestwo Niebieskie należy do ubogich w duchu już dzisiaj. Ten, kto jest ubogi w duchu, tak jak ja i tak jak ty, przez to, że jedynym naszym bogactwem jest nasza ubogość, czyli to, co mamy u Boga. Ci są już dzisiaj yy, spadkobiercami nieba, właścicielami nieba, synami nieba. I dlatego możemy podnieść ręce wysoko i mówić do naszego yy, Boga: Tato, Ojcze w niebie. Kazanie na górze, najpiękniejsza konstytucja życia, najpiękniejsze świadectwo wiary Jezusa Chrystusa. Świadectwo wiary Boga. Tego nam było dzisiaj tak bardzo potrzeba. Do zobaczenia jutro. Wesołych świąt.